Witajcie kochani, dzisiaj przepis błyskawiczny, no prościej się nie da, na wiśnie w kompocie. Trudno to nazwać kompotem z wiśni, ponieważ co to są wiśnie w takiej zalewie wodno-cukrowej. W taki słoik y, wsypujemy wiśnie, potrząsamy tym słoikiem kilkakrotnie, wchodzi około sześćset gram y, wiśni na słoik litrowy. Słoiki są oczywiście czyste, wyparzone, zakrętki są nowe, umyte albo stare, wygotowane, jeżeli macie dobrej jakości. Na każdy litr, na każdy słoik sypię cukier w takiej ilości. O, zacznę od tego. Łyżka kopiata wystarczy. To będzie bardzo mocny y, kompot, chociaż mocniejszy robiłam, robiłam wiśnie w soku własnym, był jeszcze lepszy, pyszny, ale tamten to już taki koncentrat się robi do rozcieńczania. No ten też będzie, no tu podejrzewam, zaraz zobaczymy, ile wody wejdzie na taki słoik. Myślę, że około półtorej łyżki wazowej, czyli około niepełne trzysta gram, bo łyżka ma chyba sto osiemdziesiąt mililitrów, łyżka wazowa, moja duża. Około trzysta gram, dobra. To jest dziesięć. Za każdym razem robię dziesięć litrowych słoików w jednej partii, bo tyle mi wchodzi do piekarnika. Piekarnik mi się nagrzewa do stu pięćdziesięciu stopni na termoobiegu i ja te słoiki zaraz wystawię na kratkę. Teraz biorę wodę. To jest zwykła woda z kranu, ja ją lekko podgrzałam, żeby ten cały proces był szybszy, ale nie, go, nie wrząca, nie gotowana. Normalna woda z kranu. Nawet tu doleję, doleję trochę wody, bo ona jest za gorąca, ona mi się wlała. Jak robiłam z czereśni, to czereśni wchodziło około pół kilograma, czterysta osiemdziesiąt pięćset gram i wtedy wody mi wchodziło trzysta sześćdziesiąt. No zalewam po prostu, zobaczymy, ile tu wejdzie tej wody. No niecałe dwie wazówki, tak jak, tak jak sądziłam, bo jak jest sześćset gram owocu, wiśnie są drobniejsze, nie? No to, to wtedy tej wody wyjdzie mniej. Dobra. One się skurczą, więc nie ma problemu. Można dodać kardamon. Wiśnie z kardamonem są pyszne, ale ja tu nie będę dodawała. Najwyżej sobie do kompotu gotowego już później dodam. No.
No tak, starajmy się zostawić ten centymetr do, do końca słoika. Koniec. Teraz to zakrywamy zakrętkami. Ostatnia. Tak sobie zakręcamy. Ja to będę dokręcała i wstawiamy na kratkę do piekarnika nagrzanego do stu pięćdziesięciu stopni na godzinę. Koniec. Cała filozofia. Zostawiamy do wystygnięcia przez godzinę. To się nawet nie zacznie bulgotać. Zaczną lecieć takie pęcherzyki z dołu. Owoce nam się nie rozgotują. Wiecie, na taką papę, zresztą jak jest pestka, to to też trzyma owoc w ryzach. Ile mi to zajęło? Całe kręcenie filmu pięć osiemnaście z przerwą na tam zakręcanie i mycie łyżki. No sześć minut. Dobra, papa.